W dzisiejszych czasach w internecie mamy naprawdę miliony jakichś porad, miliony jakichś takich po prostu filmików, jak się rozwijać i oczywiście ciężko na przykład byłoby wprowadzić te wszystkie na przykład miliony rad na przykład do swojego życia, jednakże często powinieneś właśnie uważać na takie rady w internecie, ponieważ one mogą być niesprawdzone i oczywiście bardzo często te rady na przykład mogą po prostu nie być dla ciebie, w sensie po prostu nie będą tobie na przykład pasować, więc staraj się po prostu nie bazować na przykład na takim filmiku, gdzie widzisz, że na przykład dwa miliony osób na przykład obejrzało ten filmik, milion osób na przykład polajkowało i na przykład ty myślisz, ok, ten filmik naprawdę mi musi odmienić życie i na przykład oglądasz ten filmik, wprowadzisz te wszystkie rady, jednakże może się okazać, że tak naprawdę ten filmik ci nie odmieni życia, a wręcz nawet spowoduje, że twoje życie na przykład będzie jeszcze na przykład gorsze niż było przed tym filmikiem, więc serio zawsze staraj się po prostu rozważać i pisać na przykład w swoim notatniku te rady i na przykład później pisać plusy i minusy wprowadzenia tych po prostu rad. Chodzi mi o to, żebyś po prostu był świadomy, co wprowadzasz do twojego życia, bo naprawdę często jedna mała zmiana może zmienić twoje życie na lepsze, ale również i na gorsze, więc serio zawsze staraj się być świadomy jakieś wszystkie takie rady albo nawet takie nagłe myśli. Staraj się po prostu pisać na kartkę, czy po prostu do notatnika w telefonie i dzięki temu będziesz miał inne spojrzenie na to na przykład zdanie, na tą na przykład radę. I dodatkowo staraj się pisać te plusy i minusy i uwierz mi, że dzięki takiemu podejściu będziesz po prostu wprowadzał rady do swojego życia, te, które ci się przydadzą i dzięki temu będziesz miał po prostu lepsze rezultaty, bo wiadomo, będziesz się ulepszał każdego dnia, to również będziesz każdego dnia coraz lepszy. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.